Siemanko, z powodu ostatniej cofki serwera mamy na Esteli w tym tygodniu weekend double expa i skilla. Aby dobrze to wykorzystać, postanowiłem wybrać się na Team Hunta na Issavi minus dwa. Razem z M S-em i Edekiem robiliśmy tam ponad pięć milionów, a czasami exp bujał się nawet do sześciu baniek. Pomimo tego, że miejsce to jest niebezpieczne z powodu wysokiego D P S-a potworów, to śmiało mogę polecić tą miejscówkę, tym bardziej na event Double Exp and Skill. Zapraszam serdecznie na film.
Lec, lec, lec. Szkoda czasu. Jeszcze wybijamy, no, w prawej.
Tylko ja muszę sobie ogarnąć tego, kurwa.
Ale poczekaj, bo już lecą potwory, nie?
Kita uważaj.
Ej, kita, rusz się.
Bo nie wiedziałem, że jest wolny, nie? Jak to się nazywa?
Crypt Warden.
Krypta. Lamusa, muszę usunąć, Lamusa, jo?
Mhm.
Ej, nie.
O.
Dobra, żyjcie.
Kita.
O kurwa, teraz. Żyj, kita, żyj.
Góra idzie, idzie do góry, uważaj.
Sphinx i Crypt Warden to będzie ten, gitara. Romeca, zbieraj lota.
Nie, nie chcę się.
Ja teraz w ogóle nie zbierałem, bo to szkoda czasu.
No,
Ale teraz zobaczymy. Jak będę blisko, to tam kliknę, nie?
to już wiadomo. To to zawsze, zawsze siano, ja nie mam backpacku, to tak bym zbierał.
Ja tak też
Klikaj zawsze i tak będzie, lurujemy w jedno miejsce. Zawsze coś będzie ten.
trzeba ten.
Zawsze jakiś lot będzie.
Musimy ciągle bić, musimy ciągle bić. Musimy biegać, kurwa, jakoś.
To ja już idę. Trzeba lurować po prostu cały czas. Tam nie ma. Koło mnie.
Tu idzie dużo, uwaga, idź na dół, idź na dół, idź na dół, na dół.
Dobra i... Dobra, tu trzeba uważać, tak? Idź już do następnego, no już nie zdążymy zabić. Myszka, znowu mi to robisz. Kotek. Znowu lagi mam sekuj, nie?
Też mamy lagi.
Ale ja teraz mam, bo moda odpala sobie Netflixa. Także muszę...
Kogo bijemy?
Krypta.
Ja tego co bliżej zawsze. Dobra, już krypti tak pada. A z dołu jeszcze Sphinx, żebyś nie biegł. Ja nie mogę mieć potworów na sobie, nie?
Ja to dostałem. Znowu mam lagi, nie? Moda se ogląda.
Mogę być na sobie, a biegniesz pierwszy.
No bo widziałem, że stoicie. Jak nie... Czy to jest tak, że jak...
Już trzy bańki, już są trzy bańki, kurwa, jesteśmy chwilę.
O, czyli tu nikogo nie będzie też? Kurwa, Sphinx.
Ciekawe jak tam stary jest, nie? Jak tam, kurwa. Za drzwiczkami musi być fajnie.
Dobra, teraz
Sorry, że ja tak z tyłu teraz jestem, ale ten, no muszę.
teraz na to trochę.
Tam już tam nic nie było już?
Nie.
U góry?
Nie, no były jeszcze po skosie.
Tu jest. Nie, tam już ostatni był tamten.
Nie, jeszcze trzy są. Magma lagi?
Gdzie? Co ty gadasz?
Cofnijcie się, cofnij, cofnijcie się, cofnijcie się.
Nie, nie, no tak, żeby były dwa, nie?
Trzy nawet, co to tam chuj.
Ale ja mam lagi, no kurwa, mówię ci przecież.
No to nie biegaj za blisko.
To masz dwa.
No, dlatego biegnę tak, wiesz. Że wam nie zjebał expo, nie? Czy tak nie mam, bo mam sto M S, a sześćdziesiąt F P S, a nie?
Też.
Ja.
Dobra, dobra. Ja już następnego będę brał. Z pleców. Żeby to szło jakoś.
Zróbmy questa na tych, za, za, za tymi drzwiczkami tam.
A to musisz mieć level, chłopie.
Kiedyś. Na quest. Na questa?
O, bo tam chyba dwieście pięćdziesiąt i przez te jaszczurki trzeba biegać.
O kurwa.
No, a te jaszczurki tam bombią strasznie.
Ten go dobijamy.
Na dole jeszcze jeden jest.
Dobra, już idziemy tam. Ja już po level wbiłem.
Gdzie ty jest? O. No i do lewej trzeba tam iść.
Czy z tobą biegam? No ta, no.
Teraz tak mocno nie bije, kurwa.
No nie, w lewo biegnij, w lewo. Lagowało dwa razy. No ja już idę po następnego. No. Leć do góry kita po następnego. Ole bomba siadła, tysiąc osiemset.
Jest.
Tak ma być. trzy i pół miliona ją. Na czysto. Już następny jest z prawej, nie? Jak co? piętnaście minut musimy siedzieć, żeby się tam robiło.
Ej, kurwa, po tym poczekajcie chwilę, ja muszę prze, prze, przekulać tego preja.
Dobra, tylko musisz chwilę poczekać, bo ten, bo jeszcze mamy to. Znowu na mnie jest, kurwa. Laga mam, laga mam. Dobra, level.
Ja mam.
Musimy się z prawej, nie musimy iść do końca na prawo iść, nie?
No teraz w prawo, no.
Mam Sfinksa.
Co tu cztery?
Tam są cztery, no?
Nie chcę bić. Co tam taki kozak?
No. Nie mam ten. Many.
Ej.
Kurwa, nie mam many znowu.
Ej, uwaga. W jedną stronę biegnie.
No ja pierd... No nie mogę odejść od nich, bo mnie łapią lagi. Ale zobacz, jak płynie teraz. trzy osiemset. Bez, bez tego, bez preja, bez boosta, bez niczego. Ale idzie. Oj.
Pan lubię, jeszcze tam jest jeden. No nie.
Nie ma, nie? Tam z góry są cztery. Teraz U M zamiast zajebać, jak będzie lurował. Nie, bo tylko po jednym wyszło.
Idźcie już po lewemu.
Poszedł, tylko mówię, że mnie ścina, jak się wyjebać, wiesz.
Ale tam jest od chuja tego.
Ale mnie ścięło. Dwa razy mnie ścięło tym rzeczą. Dawaj kita U E.
Nie mam. Jeszcze jeden jest na prawo, idę po niego.
Tak, no, ale tam już można iść teraz.
Na lewo biegniemy już.
No już teraz patrz. Już mogę grać druidem. Nie na mnie, nie na mnie. A czy masz raz nie zawsze, jak to będzie. Ale ich leci tu. Lak, lak, lak.
Kurwa, z dołu też jest.
A no, ale krypty pierwsze, nie?
O kurwa.
Krypt pierwszy. On już pada.
Góra, góra, góra. Kita, dasz, ty dajesz tam radę?
Oczywiście.
Musi się przebiegnąć koło mnie, żeby się przerzucił. W lewo, w lewo.